Witam wszystkich, to znowu ja. A może wyjaśnię na początek kilka rzeczy, bo ktoś mi tam, w sumie ktoś, już parę osób mi sugerowało, że mam sobie pisać scenariusze, bo mam za długie przerwy w e, moich wypowiedziach i tak dalej. No i gdzieś tam coś z dykcją i tak dalej, i tak dalej. Kwestia jest tego typu taka. Po pierwsze, dlaczego ja mam takie przerwy w moich wypowiedziach? Wynika to z tego, że gdzieś tam cierpię na masakryczny ślinotok. Dużo generalnie piję. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale, ale tak mam. A chcąc uniknąć wszelkich do mikrofonu, muszę robić co jakiś czas przerwy i, i pozbywać się nadmiaru śliny poprzez jej przełknięcie. Nie wiem, może by się trzeba z tym wybrać do lekarza, ale, ale jak na razie nie jest to dla mnie uciążliwe. Wszyscy mnie rozumieją. Wydaje mi się, że mówię dość wyraźnie i głośno. Staram się przynajmniej, że tak było. Wybaczcie, ale znowu musiałem przepłukać gardło. Generalnie nie mam problemu z mówieniem, układaniem myśli. Wiem, o czym chcę mówić. Scenariusz mi nie jest potrzebny. A nie chcę robić czegoś takiego, jak robią niektórzy youtuberzy, czyli nagrywam sobie filmik, układam sobie wypowiedzi czy coś takiego. Bo to nie ma być ogrywane, obcinane, edytowane i tak dalej. Chcę, żeby to było jak najbardziej realistyczne, ze wszelkimi przeszkodami realnymi, choć staram się ich unikać. Ale jak już niektórzy zdążyli się przekonać, plątają mi się czasami dzieci przy komputerze. No to by było tak na tyle, no. Co ja mogę więcej wam powiedzieć w tej kwestii. Wszelkie uwagi mile widziane, będę starał się dostosowywać, aczkolwiek ja jestem w takim już wieku, że pewnych kwestii, jeśli chodzi o, o moje wypowiedzi, styl wypowiedzi i tak dalej, nie jestem w stanie już zmienić w stu procentach. Mogę gdzieś tam to korygować tylko i wyłącznie. Eee, aczkolwiek wiadomo, no, to są pewne nawyki, których się nabywa przez całe życie i, Nie da się tego tak zmodyfikować z dnia na dzień. Młodym osobom, gdzieś tam nastolatkom będzie łatwiej, dlatego że ich organizm się jeszcze kształtuje, aparat mowy też rośnie, jak cała reszta ciała. Barwa głosu też się modyfikuje. Ja niestety już swoje lata nastoletnie dawno przeżyłem. I jedyne, co mogę robić, to tylko usilnie pamiętać o tym, żeby sposób mojej wypowiedzi był płynny i gdzieś tam nie, nie obfitował we wszelkie y, e, o i, i seplenienia i tak dalej. Aczkolwiek wydaje mi się, że z seplenieniem nie mam problemu. Jeśli takowe występuje, to bardziej jest to kwestia mikrofonu, obróbki dźwięku, bo też zauważyłem, że sam obraz po obróbce dużo traci, choć nie korzystam z jakiegoś tam darmowego Windows Movie Makera, który bardzo kroi na jakości. Ale widzę, że nawet po obróbce tym programem gdzieś tam jakiś ubytek jakości jest, no bo to musi być skompresowane do pliku M P cztery. Kolejna kompresja przetworzonego materiału to jest wysyłanie na YouTube. Nie wiem, dlaczego to tak działa. Nie mam niestety komputera z NASA do obliczania trajektorii iluś tam obiektów astronomicznych. Mam zwykły komputer za nieco ponad dwa tysiące, więc jego moc obliczeniowa też jest ograniczona. Dlatego na dzień dzisiejszy moje wideo będzie takiej jakości, jakie jest. Jeżeli uda mi się coś więcej zarobić, to będę oczywiście komputer modyfikował, żeby jakość dźwięku i obrazu była lepsza. Jak na razie musicie znieść to, co macie. Ja oczywiście będę dokładał wszelkich starań, żeby było to jak najlepiej i jak najpłynniej. Dobra, przejdźmy do czołgu. Iron Duke. Miałem wam nagrać pierwsze bitwy z tego wczoraj, jak go wygrałem. Wczoraj... Nie wczoraj. W poniedziałek wieczorem, dzisiaj jest środa, czyli przedwczoraj. Ale niestety szło tak fatalnie, że stwierdziłem, że nie będę tego wrzucał, no bo co ja wam wrzucę? pięć, sześć walk, gdzie zginąłem w, w ciągu minuty, półtorej maksymalnie, najdłużej, co mi się udało przeżyć. Czasami nawet ginąłem w czterdziestej sekundzie.
Przepraszam, ale znowu musiałem gardło przepłukać. No, wynika to z tego, jak widzicie, że mam tak naprawdę tylko pierwszą erę. Z drugiej ery w poniedziałek miałem tylko Matyldę, Walentynę i ten Armored Car. Zbadałem wczoraj, jak gdzieś tam próbowałem tym Iron Duke'em grać. Z racji tego, że to jest trzecia era, pojazd premium, więc te maszynki gdzieś tam szybko odblokowałem. No bo jakąś aktywność tam starałem się mieć w bitwie i gdzieś tam próbowałem przeżyć. W jednej bitwie nawet mi się udało zrobić trzy fragi. Aż. W każdym bądź razie Iron Duke to tak naprawdę można by powiedzieć Comet. Można by powiedzieć nawet, bo tu mamy napisane A trzydzieści cztery Comet Iron Duke. Jest to po prostu taka nazwa tego czołgu. Nie wnikałem w historię tego pojazdu, prawdopodobnie ktoś nim tam jeździł, jakiś znany brytyjski tankista. Tak czy siak, czołg, kwadratowe pudełko. No i jak się okazało, spełniło się to, co mówiłem, zanim weszły czołgi brytyjskie, że kwadratowe brytyjskie pudełka będą zbierać baty. Jedyne, co je ratuje, to te armaty. Aczkolwiek, żeby przetrwać, to trzeba niestety pewien dystans trzymać od wroga i za bardzo nie wystawiać pancerza. Praktycznie jakiekolwiek trafienie front, bok, cokolwiek skutkuje zejściem na strzał. Więc trzeba bardzo ostrożnie jeździć. Przynajmniej w moim wykonaniu. Nie wiem, może komuś innemu idzie lepiej, jeśli chodzi o brytyjskie czołgi. Ja nimi nie gram, więc mogę, e, mogę pewnych rzeczy nie wiedzieć na temat taktyki z nimi. Aczkolwiek chciałem wam pokazać ten czołg, jak to wygląda w e, bitwie. Nie będę sobie uzupełniał pozostałych slotów, dlatego że tam mam za niski B R. A chodzi o to, żeby wam pokazać Iron Duke'a, a nie, a nie inne maszynki z niższych R, które każdy może mieć. Zobaczymy, ile poczekamy. dwadzieścia osiem tysięcy online, czyli standard o tej godzinie. Ja jestem przyzwyczajony do tego, bo ja głównie gram rano. Rozegraj bitwę zajmując wymagane miejsce drużynie.
Miejsca jeden sześć. Może być trudno. Dlatego, że ja nie ogarniam Brytyjczyków. Jak mi się uda, to mi się uda. Dobra, jest. O. Czyli klasyka. Przy dwustu osiemdziesięciu trzech tysiącach nie przekroczyłem jak na razie minuty czekania. A już miałem dwadzieścia dwa tysiące ludzi. Dlatego jak już tam w jednym filmie z World of Tanks wspomniałem, nie rozumiem tego, jakim cudem w War Thunderze, gdzie rano jest dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści tysięcy. Eee, nie tak. Zamienimy sobie to, zobaczymy, co to podziała. Eee, maksymalnie trzydzieści tysięcy jest w War Thunderze i maksymalnie w trybie A B czeka się minutę. To jest maksimum. Natomiast w World of Tanks mamy sto dwadzieścia do dwustu tysięcy online wieczorem. I na, tam to też w sumie jest takie A B, bo to jest y, bitwa totalna arkada z randomem i tak dalej. R N G, wszystkie inne te takie paści. I tam się czeka i dwie minuty, więc y, nie wiem, drodzy gracze, czy jest tak bardzo na co narzekać, jeśli chodzi o matchmaking w War Thunderze. Tak jak mówiłem, już nieraz kilku osobom i pisałem i na forum, i na Facebooku, że balans gry nie będzie wyprostowany do momentu, dopóki nie dopóki nie będzie wszystkich jednostek, no. Zobaczymy, co to działa. Dobra, czyli pociski A P D S się sprawdzają. O, tam po prostu trafiłem w boczny pancerz. Coś tu wystaje, czy nie wystaje? Jedzie tu coś. Tam stoi. Lender.
Sojusznicy przejęli strefę.
Dach. Wiedziałem, że ten mnie zdejmie. T czterdzieści cztery. Trzeba było się tamtym zająć. No ale dobra. Już mamy po bitwie. Wrócimy do hangaru. Zagramy sobie inną bitwę.
Nie ma to jak picie po prostu. Cukier w płynie, jak ja to nazywam, czyli Pepsi. Lokowanie produktu. Ach. Jeszcze jestem kontuzjowany. Najbardziej potrzebny mi palec, czyli od prawego przycisku myszy. Ach. Myłem samochód i gdzieś tam odpinałem wąż, nie chciał zejść i wyrwałem sobie kawałek skóry. Dobra, zobaczymy, ile teraz będzie czekania. O, z reguły jak tam jest oczekiwanie na bitwę trochę sto graczy z hakiem, tak już się dołącza. Zobaczymy, ile będzie teraz. Mhm. Chyba za bardzo pochwaliłem. Będzie krócej niż minuta? Aha, pochwaliłem matchmaking. Ha, pięćdziesiąt osiem sekund. Czyli jednak jest poniżej minuty. Bitwa o Las Hurtgen. Dobra, gdzie ja tu mogę pocisnąć? O. Matko, nie znam w ogóle tej maszyny. Gram już chyba z dziesiątą bitwę, może piętnastą. I nie potrafię tego czołgu rozgryźć. Ale tak jak mówię, no kwadratowe pudełko. Dużo płaskich przestrzeni idealnie się nadają na pociski. No jeszcze super gramy pod słońce. Pięknie. Fajnie to wygląda, ale muszę wam powiedzieć, że bywa to momentami irytujące. Tak jak na przykład teraz, kiedy jest zachód słońca i jedzie się pod słońce. Aczkolwiek ten problem już był, kiedy jeszcze nie było tego super takiego słoneczka, jak w tej chwili mamy. Problem się zdarzał na Kursku, na symulacyjnych. Masa graczy narzekała na to, że ee, jakby to powiedzieć, grają pod słońce i nic nie widać.
Sojusznicy przejęli strefę.
Dobra, gdzie by tu pojechać? Kurde, nic nie widać. Wali po oczach normalnie.
Wrogowie przejęli strefę.
Ja sobie zdejmę tego tutaj. Mam nadzieję, że żaden przeciwnik mnie tu nie dojedzie.
Wrogowie
Możeś chłop mi go zostawił. Tu, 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 tu coś jechało.
Tak, dostał.
No, porażka. Ale tak to jest, jak się strzela pod kalibrowymi, nie? Powiedziałem. Co ja tu mogę zdjąć? Trzeba trochę podziałać.
Wróg przejął inicjatywę.
Tam jest też chyba jakiś bot. A, boty trzeba zdejmować tak w ogóle. Bo mogą być bardzo upierdliwe. To mi się podobało teraz.
Potrzebujemy wsparcia artylerii.
Jest. I tak jak mówiłem, tym czymś trzeba atakować z daleka.
Wsparcie artyleryjskie.
Tak, o to chodziło. Teraz tu przez ścianę. Kurde mole. Jednak nie dało się. Tak jest, o to chodziło. A, mi go zostawili.
Napędowy uszkodzony.
Kto mnie tu trafił? Pewnie jakiś botek. No, Tiger dwa P. O, z drugiego końca mapy, normalnie. Oczywiście. No, to wystarczy po prostu trafić w ten bok i sayonara. Dobra. Następna bitwa. Ale przynajmniej coś podziałałem. Nie było źle. Ach. Dobra, jeszcze jedna bitwa. sto szesnaście. Zobaczymy, czy tak wrzuci nas od razu. Nie, nie chcę. Ja mam na moim czwartym przycisku myszy przybliżenie.
Tararam. No i o czym ja mam teraz opowiadać? Zegarek się kręci. Nie no, może kiedyś znajdę czas na zrobienie Brytoli. Na razie muszę dokończyć Niemców. Potem może zajmę się ruskimi, bo tam też mam czwartą erę. O, jest. Berlin. Berlin, Berlin. Gdzie by tu pojechać? Z Brytolami jest jeszcze jeden problem. A, podobny jak no z Niemcami zresztą, no. No, ruskie czołgi mają wieżę praktycznie z przodu. A, tak. Natomiast brytyjskie czołgi a, mają tę wieżę jednak bardziej w środku. I dlatego ciężko jest wyjeżdżać zza wszelkich budynków. A, bo już mamy jedną trzecią czołgu wystawioną. Tak. A, podczas gdy ruskie czołgi mają powiedzmy ile, no tam, tam jedną czwartą. Do tego jeszcze mają ten piękny skos na froncie, czego nie mają e, brytyjskie czołgi i nie ma e, nie mają niemieckie, przynajmniej tam do, aż do Pantery i, i Tygrysa dwa. Także nie jest to zbyt, powiedziałbym, fortunna konstrukcja, przynajmniej na, na, na tryb A B. No ale brytyjskie czołgi nie walczyły w Europie. Te, które walczyły w Europie, to były tak naprawdę Brytole z Lend-Lease'u, które Brytyjczycy dostali od Amerykanów. Natomiast wszystkie brytyjskie czołgi, te właśnie takie kanciaste, walczyły w Afryce tam z Niemcami. I tam, tam były, że tak powiem, niepotrzebne skosy.
Sojusznicy przejęli strefę.
Tam się walki prowadziło na dalekie dystanse, bo jednak nie było zieleni i tak dalej, za którą można by się było schować. No, wystaw łepek. Wystaw łepek, Holender jasny. Niestety tego budynku się nie da zniszczyć, bo osłania punkt spawnowy. Będziemy może uda nam się tego tu zniszczyć.
Jest, dostał. I już się palę normalnie. Jeden strzał.
Wrogowie przejęli strefę.
Tam sobie tych zaatakuję.
Sojusznicy przejęli strefę. Przyjąłem. Otwieramy ogień.
No. Poszedł kierowca. Yy, praktycznie został mi tylko... Yy, no wszystko po prostu padło.
Przejęliśmy inicjatywę.
Jest, dostał. Uff. No nie mogę. Sherman mnie wykończył. No jeszcze pięknie kolega robił. Matą z tyłu we mnie strzelał. A, Holender, nie widzę, kto to był. Chciałem sobie zobaczyć. Następny. Następny, następny. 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 Tak, to jest ten piękny koleś. Oxito. Statystyki. Oxito. Zgłoś skargę. I tak się robi. A, a co mi tam? Niech się kolega nauczy. No, nic kolego nie zrobisz, dopóki ja będę w trybie nieśmiertelnym. Będę tu stał. Ach. Okej. Może jeszcze jedną bitwę. Zaczynam powoli ogarniać ten czołg. Ale widzicie, no. Jeden celny strzał przeciwnika i mamy pozamiatane ze wszystkim.
Tak cienki jest ten czołg. Do tego e, fatalnie umiejscowione wszelkie podzespoły i załoga. Tego czołgu nie trzeba specjalnymi pociskami jakimiś tam podkalibrowymi i tak dalej. Wystarczy jeden dobry e, przeciwpancerny. Nawet nie wiem, czy nie wystarczyłby e, jakiś e, odłamkowo burzący, żeby się nim zająć. Musiałbym sobie posprawdzać. Ale forsowanie Renu. Matko jedyna. Uwielbiam miasta. Ale bynajmniej nie tym, nie tym czołgiem. Paradoksalnie najlepiej mi się w miastach jeździ tygrysem. Nie wiem dlaczego. O, tygrys i P Z cztery, czyli w sumie te kanciaste czołgi. O, czym by tu zacząć? Z czego by tu zacząć? No nic, jedziemy. Trzeba to jakoś z głową rozegrać. Czyli na przykład uderzyć w tą stronę. A, bo oni będą też tu ścinać. Bua. Źle se skręciłem i już mam stratę. No, to był błąd. To był błąd. Po co ja się tam pchałem? No, to co mówiłem, widzicie? Jeden strzał i załoga po prostu. I wystarczy gdziekolwiek strzelić. Oh, ciężko będzie z tym czołgiem. Nic. Masakra, nic nie zarobiłem, nic. Ani jednej dobrej bitwy. O, co by tu zobaczyć? Wnętrze. Czym by się tu można ustawić? Zbiornik paliwa, chłodnica. No w sumie nie ma się czym ustawiać. No. Nie, gdziekolwiek po prostu. Kwadratowy pancerz. Tu poleci. Przód. Pancerz. Co my tu mamy? No, sześćdziesiąt. No tu niby siedemdziesiąt dwa milimetry, no ale po prostu... No tu jest...
No w sumie to by trzeba było po prostu za każdym razem chować ten tyłek. Za każdym razem. No. Boki to jest czternaście milimetrów. Byle, e, byle pelotka nas załatwi. A, front, front wieży. Tylko i wyłącznie. Bo tu jest siedemdziesiąt sześć milimetrów, które na tym poziomie jest przebijane przez wszystkie maszyny. Więc tylko i wyłącznie front wieży nam zostaje. I nic więcej. Tylko i wyłącznie. Oh. Dobra, no. Jak trochę ogram ten czołg, to może do niego wrócę kiedyś. Jak na razie to będzie na tyle. Miłego dnia wszystkim. Do zobaczenia w następnym odcinku.